Dla każdej liczby rzeczywistej x różne od jeden wyrażenie dwa przez x minus jeden odjąć pięć jest równe. No i tak, w odpowiedziach mamy po prostu takie ułamki z x-ami, co sugeruje nam, że no prawdopodobnie po prostu trzeba piątkę doprowadzić do wspólnego mianownika razem z wyrażeniem dwa przez x minus jeden. No i jak my to możemy zrobić? Zapiszmy sobie dwa przez x odjąć jeden i mamy odjąć i teraz przez co musimy pomnożyć, tak, piątka to jest inaczej pięć pierwszych, o może zacznijmy od tego. Przez co musimy pomnożyć to, żeby w mianowniku otrzymać to. No ze względu na to, że w mianowniku jest na o tyle łatwo, że jest jedynka, to tylko przez to sobie pomnożymy. Czyli tak naprawdę mamy dwa przez x odjąć jeden, odjąć pięć pierwszych razy, no i to mamy i licznik i mianownik musimy przemnożyć przez to samo, czyli x odjąć jeden. No i dalej. Znowu początek sobie przepisujemy, bo tu się jeszcze nic nie wydarzyło. I teraz mamy minus, krecha ułamkowa. No i teraz tak, pięć razy taki nawias, no to pięć razy pierwszy element i pięć razy drugi, czyli mamy pięć razy x to jest pięć x i pięć razy minus jeden to jest minus pięć. No a na dole przemnożyliśmy przez to, żeby właśnie otrzymać x odjąć jeden, więc tu nawet nie musimy się zastanawiać jakoś bardzo. Teraz tak, mamy dwa ułamki z tymi samymi mianownikami, no to możemy przez, z jedną kreską ułamkową już zapisać, że to jest dwa odjąć, teraz bardzo ważne. To, co jest tutaj, jest wyrażeniem, więc my musimy wrzucić je najpierw w nawias, zwłaszcza że przed nim stoi minus, czyli mamy pięć x odjąć pięć. I na dole mamy już tylko x minus jeden, tak jak normalnie przy ułamkach to wygląda. Równa się. No i teraz co? Mamy dwa, opuszczamy nawias. Przy opuszczaniu nawiasu z minusem przed sytuacja wygląda tak, że ten minus znika, nawias znika, a wszystkie elementy z nawiasu przepisujemy, ale ze zmienionymi znakami niż w porównaniu do tego, co miały. Było pięć x, czyli było na plusie, więc teraz będzie na minusie. Było minus pięć, więc teraz stanie się plus piątką. No i na dole mamy x odjąć jeden. Teraz upraszczamy, bo już mamy tylko dodawanie, odejmowanie. Mianownik oczywiście zostaje taki sam jak był, a w liczniku mamy dwa, dodać pięć to jest siedem, no i już samo odjąć pięć x. I szukamy takiego rozwiązania. Z siódemką i z minus pięć x mamy tutaj. W B jedyna różnica jest taka, że po prostu licznik jest zapisany w odwrotnej kolejności, czyli jest najpierw to, czyli minus pięć x, a potem jest plus siedem. No i na dole x minus jeden. Gdybyście mieli wątpliwości, już wygląda tak samo.